Dzień dobry, piękna. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z genialną maską. Z maską, dzięki której w ciągu zaledwie 2 tygodni skóra staje się bardziej napięta, jędrna i odzyskuje swój młody wygląd. Po każdorazowym użyciu Twoja skóra stanie się bardziej promienna, miękka i gładka, a badania kliniczne wskazują, iż po użyciu maski odpowiedni poziom nawilżenia naszej skóry utrzymuje się przez 24 godziny. Właśnie dlatego ta maska jest tak dobra dla każdej naszej skóry. Materiał maski jest wykonany z biocelulozy, czyli czystego roślinnego materiału pochodzącego z wody kokosowej. Połączone włókna tworzą niezwykle ochłonną, trójwymiarową tkaninę, dzięki której maska jest wypełniona kompleksem dobrych dla skóry składników. Maska bogata jest m.in. w ekstrakt z ziaren owsa, wyciągu z kwiatu orchidei, a także hialuronian sodu znany ze swych właściwości nawilżających. A elastyczny materiał maski sprawia, że produkt ten ściśle przylega do skóry, przekazując jej wszystkie odżywcze właściwości, składniki podczas 20-30 minutowej aplikacji. Ja nawet czasem trzymam do godziny, ponieważ to, co zostaje w opakowaniu po wyjęciu tej maski, dokładam sobie przez kolejne minuty i po takim zabiegu moja skóra jest jędrna, promienna, rozświetlona, widoczność drobnych linii zmarszczek zostaje zredukowana, a w ciągu 2 tygodni widzę znaczną poprawę jędrności skóry. W ciągu 4-tygodniowego niezależnego badania konsumenckiego, podczas którego 300 kobiet stosowało ten produkt 2 razy w tygodniu, kliniczne badanie pomiaru skóry potwierdziło, iż pierwsze widoczne rezultaty poprawy wyglądu skóry uzyskano już po 2 tygodniach stosowania tej maski. Ta maska to idealne przygotowanie skóry do świąt. Jeśli chcesz ten produkt, zostaw tu komentarz i napisz do mnie w prywatnej wiadomości. Pozdrawiam Cię ciepło. Ewa Owczarek.